Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Eee, bardzo mi miło, że będę mógł z Państwem jakby porozmawiać, czy przekazać jakby tro, trochę swoje patrzenie na, e, przez pryzmat tego, w jaki sposób kształtować kompetencje biznesowe, kompetencje przedsiębiorcze e, i z takim trochę naciskiem na, na te kompetencje przedsiębiorcze nie tylko na kierunkach ekonomicznych, bo pewnie jak sobie myślimy, to takie kompetencje przedsiębiorcze, biznesowe, one generalnie co do zasady na kierunkach ekonomicznych są e, kształtowane, natomiast na tych kierunkach nieekonomicznych czasami pojawiają się problemy, to znaczy patrzymy przez pryzmat jakby uczelni, patrzymy przez pryzmat kierunku i okazuje się, że tam staramy się kształcić pewne kompetencje twarde wynikające z kierunku kształcenia i trochę zapominamy o tych kompetencjach biznesowych, ale jakbyśmy popatrzyli sobie przez pryzmat tego, kto te biznesy zakłada, to nagle się okazuje, że tak naprawdę większość osób z tych kierunków nieekonomicznych to są informatycy, to są czasami kosmetologowie, to są osoby z kierunków turystyka na przykład, zakładają różnego rodzaju biznesy. I ja z Państwem chciałbym troszeczkę na ten temat porozmawiać, to znaczy pokazać, w jaki sposób nam się wydaje, że fajnie by było kształcić te, czy te, te kompetencje biznesowe wśród tak naprawdę wszystkich studentów, nie tylko tych studentów kierunków ekonomicznych. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym, żebyśmy sobie jakby spróbowali odpowiedzieć na pytanie, jak, wygląda, jak, jak, wyglądają, jak wygląda wybór a absolwentów uczelni wyższych, jeżeli chodzi o ich taką ścieżkę kariery zawodowej. To znaczy, jakbyśmy sobie wzięli jakby tutaj na scenę studenta, studentkę, a w zasadzie absolwenta, absolwentkę i spróbowali sobie odpowiedzieć na pytanie, co ta osoba może zrobić, patrząc przez pryzmat tej kariery zawodowej. Ja tutaj widzę tak naprawdę pewne dwie drogi, które może wybrać. Moi studenci czasami podrzucają trzy drogi, zaraz Państwu powiem jakie, ale pierwsza droga to jest taka droga, powiedzmy, etatowa, to znaczy kończę studia i generalnie wybieram sobie jakąś organizację, firmę, korporację, być może instytucję, do której po prostu idę i realizuję pracę, świadczę usługi na rzecz mojego pracodawcy i to tak możemy sobie nazwać ścieżkę, ścieżkę etatową, tak? Natomiast druga ścieżka, którą, którą możemy, którą możemy iść, którą możemy realizować, to jest ścieżka stricte biznesowa, tak? Czyli po skończonych Po skończonych studiach osoby młode, studenci, absolwenci mówią, dobra, to ja bym chciał wejść w tą ścieżkę biznesową. Moi studenci mają jeszcze jeden pomysł, ja im z reguły go odradzam, bo to jest taki pomysł, który, który powoduje, że oni mogą trafić na najdłuższą ulicę w Warszawie, czyli Rakowiecką. Dziś wchodzą, za trzy lata wychodzą. Ja im z reguły mówię, że to nie tędy droga, a raczej wybierzcie albo tą ścieżkę etatową, albo tą ścieżkę biznesową. Jakbyśmy sobie zastanowili się albo w ogóle poszli w tym kierunku tej ścieżki biznesowej, to ja nie ukrywam, zresztą jak popatrzymy przez pryzmat statystyk, to tą ścieżkę biznesową jednak wybiera znaczna znacznie mniejsza część studentów, aniżeli tą ścieżkę etatową. Dlaczego? Pewnie dlatego, że ona jest generalnie trudniejsza. Nie wiem, czy Państwo wiecie, zakładam, że tak. Ze ścieżką biznesową jest dość duży problem. Problem polegający na tym, że około, statystyki mówią, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent młodych firm upada w pierwszych latach działalności. Jakiś czas temu te statystyki mówiły o tym, że upadało w pierwszym roku działalności, ale środki unijne powodowały, które były jakby dotowane na rozpoczęcie działalności gospodarczej, mówiły, utrzymasz biznes przez dwanaście miesięcy, wtedy nic ci nie zrobimy, jak go za chwilę zamkniesz. Tak? Dzisiaj jakby mamy to yy, i, i wtedy było, teraz jest tak, że do dwunastu miesięcy, wcześniej było do dwunastu, więc sytuacja była tego typu, że te młode firmy upadały do dwunastego miesiąca. Dzisiaj się to przesunęło i upadają firmy pomiędzy dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem działalności, a więc ta statystyka no, nie jest dobra, tak? No, jeżeli Państwo popatrzycie, siedem osiem firm na dziesięć zakładanych niestety nie radzi sobie z prowadzeniem te, tego biznesu. I my jeszcze pracując na uczelni, pracowaliśmy w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie, zajmowaliśmy się szeroko rozumianą przedsiębiorczością i zastanawialiśmy się, z czego to się bierze. Znaczy, z czego to się bierze, że tak, tak dużo tych firm niestety nie radzi sobie na, na rynku biznesowo. I tych czynników okazało się, że jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast my zdefiniowaliśmy dwa takie główne czynniki, które z naszego punktu widzenia powodują ten problem. Pierwszy czynnik to jest wyobrażenie o biznesie, a rzeczywistość. To znaczy, jak rozmawialiśmy z naszymi studentami, zadawaliśmy im pytanie, hej, z czym wam się kojarzy biznes? Generalnie wszyscy mówili z kasą, samochody, spotkania biznesowe, wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywistość jest zgoła odmienna. Ja mogę powiedzieć, jak na początku, ja też marzyłem o Mercedesie, tak jak moi studenci i powiem szczerze, jeździłem Mercedesem, tylko jeszcze jeździło ze mną czterdzieści innych osób, które miały bilet miesięczny i jakby i to jest pewien problem. Ja pytałem moich studentów, dlaczego tak jest. Znaczy, z czego się to bierze, że jakby oni mówią o, o tych Mercedesach takich, a, a, a ta rzeczywistość jest inna, no to oni mi zawsze powtarzali. Ja pochodzę z Rzeszowa. W Rzeszowie mamy taką dość dużą spółkę technologiczną, nazywa się Asseco Poland. I studenci mówili, Panie Wojtku, proszę zobaczyć, prezes Góral przylatuje z śmigłowcem z Warszawy do Rzeszowa na mecz Asseco siatkówki i on może to zrobić. I wtedy ja z nimi rozmawiałem jakby w takim kontekście, żeby oni zrozumieli, a czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak ten biznes wyglądał trzydzieści lat temu, kiedy pan Góral ten biznes tworzył? Czy zastanawialiście się nad tym, jak wyglądał ten proces? No i oni generalnie im odpowiadali, że nie. To znaczy oni patrzą na biznes tu i teraz. A więc jednym z problemów, który my widzimy, to znaczy, że młodzi ludzie wchodzą w ten biznes, trochę mamieni tym, dziś student, jutro milioner i okazuje się, że ta rzeczywistość jest zgoła odmienna, nie ma tego Mercedesa w przeciągu kilku miesięcy, no i niestety robią krok w tył. Drugi problem, który sobie wy, który zdefiniowaliśmy, to jest uczymy o biznesie, a w zasadzie, a nie biznesu, to nawet nie jest nasza jakby takie powiedzenie, tylko to jest powiedzenie studentów. Znaczy, jak rozmawialiśmy z nimi na temat tego, jak się, jak, jak, jak uczy się ich na uczelniach tej, te, tego, tego zakresu biznesowego, to oni zawsze mówili, my widzimy pewien problem, problem polegający na tym, że nas uczą o biznesie, a nie uczą nas biznesu. To znaczy tam nikt nam nie daje możliwości podejmowania jakichś decyzji, analizowania wyników, wyciągania jakichś wniosków, jakichś sprawczości, tylko opowiadają nam różne rzeczy definicyjne na temat biznesu. Dlatego też postanowiliśmy stworzyć narzędzie, które nazwaliśmy branżowe symulacje biznesowe. To są narzędzia, dzięki którym studenci w ramach zajęć mają możliwość zakładać i prowadzić wirtualne przedsiębiorstwa albo w wybranej branży, albo w branży, w której się kształcą. Przykładowo studenci informatyki zakładają, prowadzą serwisy I T, studentki kosmetologii salony kosmetyczne, a studenci logistyki zakładają i prowadzą wirtualne, wirtualne firmy transportowe. Jak to jest zorganizowane? Wyobraźcie sobie Państwo, czyli przychodzicie Państwo jako wykładowcy na zajęcia ćwiczeniowe raczej albo laboratoryjne, jest sobie wykładowca, ma grupę osób, nie wiem, trzydzieści, mówi dobra, to w tych trzydziestu osobach ja chciałbym stworzyć dziesięć zespołów trzyosobowych i te dziesięć zespołów założy dziesięć wirtualnych przedsiębiorstw, nie wiem, biur podróży, dziesięć wirtualnych biur rachunkowych, dziesięć wirtualnych firm transportowych i te dziesięć wirtualnych firm będą działały na jednym konkurencyjnym rynku, a więc decyzje jednego zespołu będą miały przełożenie na wyniki drugiego i odwrotnie. A więc ci studenci w ramach swoich ćwiczeń tworzymy takie wirtualne miasto, można powiedzieć, nie wiem, wirtualny Rzeszów i w ramach tych ćwiczeń studenci podejmują realistyczne decyzje biznesowe, od początku wymyślają nazwę, wymyślają misję, zatrudniają pracowników, najpierw mówią, co chcieliby sprzedawać w ramach tego konkretnego biznesu, na przykład biura podróży, a zatrudniają pracowników, kupują odpowiednie sprzęty, kupują zasoby, wydają środki na reklamę po to, żeby ostatecznie ustalić ceny swoich usług. A wykładowca na koniec takiego okresu decyzyjnego, jedna runda decyzyjna to jeden wirtualny miesiąc, to ile trwa taki miesiąc określa sobie wykładowca, to może trwać jedne zajęcia, to może trwać jeden tydzień. Takich okresów decyzyjnych w symulacji jest dwanaście, a więc dwanaście najcięższych miesięcy prowadzenia biznesu przez, przez studenta. Jeżeli studenci zrealizują zadania w ramach jakby jednego, jednej rundy decyzyjnej, wykładowca przenosi ich do następnej rundy, jest symulowany, symulowany rynek i studenci otrzymują informację zwrotną. Przede wszystkim otrzymują ranking, ranking wirtualnych firm z ich grupy ćwiczeniowej, który pokazuje, kto jest pierwszy, kto jest drugi na podstawie takiego wskaźnika jak wynik działalności, który jest iloczynem pozostałych wskaźników, takich jak wynik ekonomiczny, czyli mówimy studentom, słuchajcie, biznes robimy dla kasy. Koniec, kropka. Natomiast mówimy, że słuchajcie, nie tylko kasa się liczy, liczy się też zadowolenie pracowników, liczy się też zadowolenie klientów, e, liczy się też, czy się firma rozwija i czy się zbytnio nie zadłuża. I teraz jeżeli ci studenci dostają taką informację, którą tutaj widać, czyli taki ranking zespołów w ramach grupy, to oni wszyscy mają problem.
Ci, którzy są ostatni, mają problem, bo mówią: Krzysiek, Piotrek, my jesteśmy ostatni. Dlaczego jesteśmy ostatni? Nikt nie chce być ostatni, tak? Więc musimy coś zrobić, żeby w kolejnej rundzie decyzyjnej być wyżej. Więc mają problem, który muszą rozwiązać. Studenci z pierwszego miejsca mówią: jesteśmy najlepsi, możecie się od nas uczyć biznesu. Ale oni znowu mają problem, bo odpowiadają sobie na pytanie, dobra, ale które decyzje przełożyły się na to, że jestem pierwszy? Więc mają problem. I teraz chodzi o to, że oni jakby mają te problemy i mogą w ramach symulacji przeanalizować szereg wyników o przychodowych, sprzedażowych, kosztowych, zadowolenia klientów, pracowników i tak dalej. Po co? Po to, żeby w kolejnych ruchach decyzyjnych mieli możliwość dokonać modyfikacji swoich decyzji i rywalizować razem ze studentami. Tutaj macie Państwo przedstawione branże, w których można prowadzić takie biznesy, jest ich dwadzieścia, one są dostosowane do kierunków studiów. Ja mówiłem Państwu teraz o, trochę o symulacji zarządzania firmą, natomiast w ramach jakby naszego portfolio mamy kilka typów symulacji. Symulacji planowania biznesu, taki trochę wirtualny biznesplan, symulacji zarządzania firmą, gdzie studenci mogą zarządzać firmami, firmami. Mamy symulację restrukturyzacji firmy, gdzie, firmy, gdzie studenci przejmują firmę, która ma problemy i teraz muszą zobaczyć, jakie problemy, wymyśleć taki plan naprawczy i realizować, w sensie poprawić swoje decyzje. Mamy symulację zarządzania projektami i mamy symulację zarządzania finansami osobistymi. Ostatnia rzecz, którą chciałbym Państwu pokazać, to jak to wygląda z perspektywy uczelni. Dzisiaj korzysta z tego ponad sto uczelni w kraju. Tutaj mamy pokazane dwie, Katolicki, Katolicki Uniwersytet Lubelski oraz Politechnikę Opolską. Jak one korzystają? Jeżeli chodzi o K U L, na pierwszym stopniu. Pierwszy to jest przedmiot przedsiębiorczość ogólnouczelniany, a więc wszyscy studenci prowadzą, prowadzą biznes. Natomiast i oni mają jakby pewien pretekst. Później jak wchodzą na inne przedmioty, to mówimy, a pamiętacie, jak prowadziliście biznes, a teraz rozszerzamy marketing, rozszerzamy finanse. W przypadku Politechniki Opolskiej jest to stosowane z reguły na piątym, szóstym semestrze jako pewne podsumowanie, czyli poprawa-, po, uczyliście się pewnych rzeczy na różnego rodzaju przedmiotach, a teraz jest czas na to, żebyśmy was sprawdzili, na ile potraficie jakby wykorzystać tą wiedzę, którą zdobyliście. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli ktoś by chciał porozmawiać na temat symulacji, tutaj jesteśmy. To jest też fajne narzędzie w kontekście dropoutu i tego, że studenci mogą realizować zajęcia w formie online'owej. Także dziękuję ślicznie.